Zawodnicy, którzy grają w naszej drużynie, to są ludzie, którzy mieszkają w schroniskach bądź noclegowniach dla bezdomnych mężczyzn, bądź osoby, które są uzależnione i mieszkają w ośrodkach tak zwanych rehabilitacyjnych. Najczęściej to są monary, markoty. Takie są założenia, że tacy ludzie tylko mogą brać udział w takich mistrzostwach i my mamy takich ludzi w naszej drużynie. Godnie ich reprezentują nasz kraj przede wszystkim. Chłopaki grają z orzełkiem na piersi. Nabór wygląda w ten sposób, że co roku około maju odbywają się Mistrzostwa Polski i spośród tych uczestników Mistrzostw Polski jest wyłaniana kadra, taka szeroka kadra, około 20 osób i najlepsza ósemka z tej 20 jedzie na Mistrzostwa Świata. Co roku musimy tworzyć nową reprezentację, ponieważ takie są też wymogi Światowej Federacji, że w Mistrzostwach Świata można brać tylko jeden raz udział. Reprezentacja Polski to jest chyba najbardziej utytułowana drużyna, jeżeli chodzi o piłkę nożną. Zdobyliśmy na 9 mistrzostw, które do tej pory się odbywały. Dwa razy zdobyliśmy srebrny medal, dwa razy brązowy medal. O tym, że to o skali tego wydarzenia to niech świadczy, że bierze tam udział 48 ekip, czyli byliśmy drudzy na 48 drużyn, to nie jest 5-6, a że zawodnicy są też bardzo dobrzy, to jeden z uczestników, nie wiem, pewnie Państwo słyszeli, Bebe brał udział w 2009 roku w Mediolanie Mistrzostwa Świata, następnego roku w 2010 Sir Alex Ferguson go zakupił do Manchesteru za 15 milionów euro. Także tacy zawodnicy też tego pokroju grają na tych mistrzostwach. Te mistrzostwa to jest naprawdę bardzo poważne wydarzenie zarówno sportowe, jak i społeczne. Z tego co wiemy, na tym głównym placu w Meksyku czekają na nas trybuny kilkunastotysięczne. Tam grają hymny, tam grają ludzie grają w strojach narodowych i wtedy się tak naprawdę, ja mówię z doświadczenia, z tego co mi opowiadali zawodnicy z poprzednich lat, tam się zapomina o tym, że gra się w takiej, a nie innej reprezentacji. Gra się tak, jakby grało się w pierwszej drużynie i zapewniam Was, że zaangażowanie w każdym meczu jest stuprocentowe, czego nie można powiedzieć na przykład u naszej reprezentacji. Tam gdzieś mamy czasami bardzo takie wrażenie, że czasami niektórzy przechodzą u nas reprezentanci obok meczu, a tutaj zaangażowanie jest zawsze na 100%. No i się gra dla kraju, ale bardzo ważny jest ten indywidualny wynik. My, jeżeli chodzi o statystyki światowe, Polska ma najlepsze statystyki, jeżeli chodzi o usamodzielnienie się tych osób, które brały udział w reprezentacji i gdzieś nawet obserwując osoby, które są w tym roku w cyklu szkoleń od kwietnia, będące przy reprezentacji, my widzimy ten też postęp. Chłopaki też pewnie to widzą, ale są, że też powiem, bardziej wypionowani i tacy pewniejsi siebie i mają więcej takiej dobrej oceny samego siebie i to jest najważniejsze. I ja mi się osobiście z tą grupą bardzo fajnie współpracuje i ja bardzo ich lubię i cieszę się, że możemy pojechać na te mistrzostwa.